Jesteśmy w Łodzi na siódmej edycji See Bloggers, festiwalu dla twórców internetowych. Nie mogło zabraknąć wśród nich również tych, którzy zajmują się branżą wnętrzarską. Jakie trendy, które obecnie są najmodniejsze we wnętrzach, najbardziej lubisz?
Ja uwielbiam sklejkę, do tego welury, kocham welury, kupuję je po prostu w ilości za dużej. Do tego na pewno dodatki złote, no i ciemne drewno. To jest taka moja czwórka top of the top.
Czy Instagram to kopalnia inspiracji, czy może jednak gdzieś tam te kopie się pojawiają? No właśnie, jak to jest?
No na pewno oglądając zdjęcia inspirujemy się nawet nie wiedząc o tym. No tak naprawdę ciężko stwierdzić, czy to istnieje, czy po prostu ludzie mają podobne pomysły.
A sama gdzie szukasz inspiracji?
Gdzie się da praktycznie. Bardzo lubię wnętrzarskie kanały, które oglądam namiętnie, jak dzieci pójdą spać.